Zestaw innowacyjnych narzędzi RescEWE, które służą prewencji, e, czyli zapobieganiu sytuacjom kryzysowym, ale również e, temu, by w sytuacji, kiedy kryzys nastąpi w firmie, e, lepiej sobie z nim poradzić, e, powstał z udziałem przedsiębiorców. To jest bardzo ważna informacja. czterystu przedsiębiorców z pięciu różnych krajów zadecydowało o tym, które kompetencje są najważniejsze do tego, by poradzić sobie z kryzysem. I to było wyznacznikiem tego, jak został zbudowany ten zestaw pomocowy, zestaw narzędzi. Nie tylko wskazali oni kompetencje, ale również swoje potrzeby względem ich rozwoju, jak, ale, ale to, co najważniejsze, mieli szansę później przetestować prototyp proponowanych narzędzi i wskazać dokładnie, co w nim należy udoskonalić, co jest, jak sprawić, by stał się bardziej przyjazny użytkownikowi, a co najważniejsze, praktyczny. Dzięki ich recenzji składamy na Wasze ręce, drodzy przedsiębiorcy, użyteczne, przyjazne, innowacyjne narzędzie, które pomoże Wam uporządkować Wasze firmy i sprawić, by w przyszłości były bardziej odporne na kryzys. Zgodnie ze starym powiedzeniem, że lepiej zapobiegać niż leczyć.